Sialala. Cześć, witam was serdecznie. Zapraszam was na następną część Gotuj z Gracjanem. A dzisiaj zrobię kurczaka. La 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 la, kurczak. Kurczak, kurczak, pyszny jest. La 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 la. La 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 la. Wyciągamy kurczaka z lodówki. La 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 la, kurczak, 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 kurczak. La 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 la, kurczak, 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 kurczak. Rozpakowujemy oczywiście. Tralala, tralala, tralala. Tralala, tralala, la la la. Pa, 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 pa. O la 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 la. A więc kurczak już jest odwinięty z folii. La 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 la. Kurczak, kurczak, pyszny kurczak. La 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 la. Kurczak, kurczak, smaczny kurczak. Trzeba sprawdzić, czy kurczak jest świeży. Żeby sprawdzić, czy kurczak jest świeży, to trzeba powąchać. Ładny ma zapach. Tak, świeżutki kurczaczek jest. A więc dzisiaj gotuj z Gracjanem będzie smażenie kurczaka. La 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 la. Okej, no to mamy kurczaka. Trzeba go będzie teraz umyć. Trzeba będzie umyć, umyć, trzeba będzie umyć, umyć. Trzeba umyć kurczaka, bo będzie, będzie smażony. A więc jak będzie smażony kurczak, to trzeba go umyć pierw. O la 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 la. Kurczak, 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 trzeba, trzeba umyć, trzeba umyć. La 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 la. O la la, sha la la la, la la, pa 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 pa. O la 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 la. Tra la la la, tra la la la, tra la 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 la. O la la la, o la la la, tra la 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 la. Więc kurczak już jest umyty. Tri li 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 li, tri li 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 li. Kurczak, kurczak umyty, umyty już jest. La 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 kurczak, la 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 kurczak, sia la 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 kurczak, la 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 kurczak.
Więc teraz kurczaka będę smażyć. Tra la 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 la. Trzeba, trzeba, trzeba dać do patelni. La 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 la. La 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 la. Trzeba nalać oczywiście oleju. Tra la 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 la. Tra la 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 la. O o o sia la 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 la. O o o sia la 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 la. O o o sia la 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 la. O o o sia la la la. No i trzeba będzie dać przyprawy do kurczaka. Pa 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 pam. Pa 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 pa. Bo z przyprawami będzie smaczny. O la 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 la. O o o sia la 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 la. O o o sia la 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 la. O o o sia la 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 la. O o o sia la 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 la. Trzeba dać, trzeba dać przyprawy. Trzeba dać dużo przypraw. Sia la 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 la. I jeszcze taka przyprawa też. Li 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 li. Li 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 li. I posolić trzeba też. I posolić trzeba też. O la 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 la. Posolić trzeba kurczaka. O la, o la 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 la. I popieprzyć też trzeba. Tra la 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 la. Jeszcze tutaj mam przyprawy. La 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 la. Przyprawy, przyprawy są ważne, bo będzie, bo będzie smaczne. La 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 la. I taka przyprawa. Tra la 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 tra a a a sia la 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 o o o. Na drugą stronę trzeba też przewrócić jeszcze kurczaka. Tra la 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 la. I znowu przyprawami. Tra la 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 la. Soli też nie ma co żałować. Trzeba porządnie posolić kurczaka, tak. A więc kurczak już jest przyprawiony. La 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 la. Przyprawiony kurczak jest. Tralala, tralala, pyszny kurczak, tralala, tralala, pyszny kurczak. I teraz dajemy na palnik i przykrywamy.
Li, li, la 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 la. O, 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 sha la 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 la, o, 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 la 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 la. Smaży, smaży, smaży się, smaży, smaży, smaży się, smaży kurczak się, smaży kurczak się. O la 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 la, o la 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 la, o la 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 la. Kurczak, kurczak smaży się, o la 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 la. Ole, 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 le, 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 cały czas się smaży, ech. Ole, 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 le, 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 cały czas się smaży kurczak. Pyszny, pyszny kurczak. La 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 la. La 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 la. Po godzinie czasu. La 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 la, kurczak smaży się. La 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 la, kurczak smaży się. La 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 la, kurczak smaży się. La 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 la, kurczak smaży się. Ole, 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 le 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 le. Ole, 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 le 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 le. I już kurczak jest. La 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 la. Okej, okej, okej. La la la, smacznego. Pyszny kurczak. Na razie, cześć.